Jesteśmy na zajęciach Family Judo. Zajęcia są organizowane przez, przez Urząd Dzielnicy Targówek pod okiem trenerów klubu Judo Chojrak. Podskok, a jak na dół, to robimy przysiad. Jesteśmy tutaj przede wszystkim po to, żeby się świetnie bawić, po to, żeby nauczyć się paru fajnych rzeczy. Przede wszystkim techniki miękkiego, bezpiecznego upadania. Mamy zimę za pasem, zaraz zaczną się wyjazdy na narty. Zdarzają się często upadki, uczymy dzieci, uczymy, uczymy ich rodziców, jak upaść tak, żeby zminimalizować ryzyko te, tego upadku. Poprawiamy swoją kondycję poprzez ćwiczenia siłowe. Mamy dużo akrobatyki, dużo gimnastyki i oczywiście elementy judo. Wprowadzamy trzymania, uczymy rzutów.
Ten pomysł w ogóle na, na ćwiczenia dzieci razem z dorosłymi jest naprawdę fajny.
Bardzo super!
Super było. My jesteśmy bardzo zadowolone. Dziękujemy za możliwość udziału w zajęciach.
Dzisiaj było tak super, że zaraz wybuchł.
Tak super, że zaraz wybuchnie.
Bardzo, bardzo nam się podobają zajęcia. Jest to y, idealna forma do spędzenia czasu z dzieckiem, ale również możemy rozwinąć swoje umiejętności, moje własne.
Naprawdę jesteśmy pod wielkim wrażeniem. Szczególnie rzuty, przerzuty, trzymania, gimnastyka, e, akrobatyka. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Korzystamy i będziemy korzystać.